Kochani, tutaj jest normalnie jedno <laughs> wielkie pobojowisko. Zobaczcie, co się dzieje, jakby się ktoś normalnie do nas włamał tutaj. Ja jestem właśnie na starych śmieciach, jak widzicie, i dalej będę walczyć. Muszę dzisiaj tutaj ogarnąć do końca. No na dole jest dramat, ale to jest do ogarnięcia, to jest wszystko do ogarnięcia. Kuchnia nawet, no nie ma takiej tragedii, ale nawet tam nie zaczęłam jeszcze. Tutaj w ogóle, no jest dramat, tak, jak widać. No jest strasznie. Jest strasznie, zabraliśmy to, co najważniejsze było, a teraz dalej trzeba to wszystko układać, przygotowywać pod sprzedaż, sprzątać. Jutro jestem dalej umówiona z moją panią, więc też bym chciała tutaj, wiecie, ogarnąć mniej więcej, ale na razie muszę co? Biec na górę, bo muszę przynajmniej górę ogarnąć do ładu i składu, żeby tam już można było posprzątać i wtedy zejdziemy tutaj na dół <laughs> z tym wszystkim. No jak widzicie, telewizor jest ściągnięty i muszę go właśnie czymś przykryć. Najlepiej obrazem, no bo teraz nie wygląda to zachęcająco, no ale jak później ktoś kupi ten dom, no to po prostu sobie tu powiesi telewizor. Nasz jeszcze ciągle stoi do zabrania. Może się uda dziś, może jutro. Zobaczymy, jak to jest, jak to będzie. No i dalej walczę dzisiaj. Wiele z Was się pyta, czy pomimo tego, że mamy ogromną radość właśnie z nowego domu, bo jest taka, zwłaszcza że dzisiaj, słuchajcie, zawiezienie dzieciaków do szkoły trwało dosłownie 2 minuty, a jutro chyba może się wybierzemy na piechotę albo rowerami. To jest w ogóle raj. To czy będziemy tęsknić właśnie za tym starym domem? Powiem Wam tak, no jest tu bardzo dużo wspomnień. Tu się wszystko zaczęło. Tu się zaczęła nasza miłość, tu się urodziła Wiktoria, tu się urodził Kacper, tu odeszła Orusia. Więc no jest tych wspomnień od groma. Dużo ludzi tutaj też do nas bardzo fajnych przyjechało. Wiele, wiele fajnych wspomnień, ale powiem Wam, że ja jestem taką osobą, że ja lubię zmiany i wiem, że te zmiany są na dużo, dużo lepsze. Więc powiem Wam tak. Jest smuteczek, ale nie taki duży, gdyby ta zmiana była po prostu na gorsze, tak? No bo różnie w życiu bywa. Pamiętam, jak jeszcze nie zaczęliśmy budowy, jak jeszcze nie kupiliśmy działki i mieliśmy kupić jakiś dom do remontu, to powiem Wam, że ja tak mówię, nie, ja nie chcę. Ten dom jest taki ładny. To by było, wystarczyło, nie wiem, może z jedną łazienkę wyremontować i ten dom dalej jest piękny. Znaczy on nawet z tą starą łazienką jest dla mnie piękny, ale wiecie, o co mi chodzi, że ja mówię, Jezu, teraz taki wielki remont robić i to w domu, który nic mi się na przykład nie podoba, bo no, trzeba by było wszystko wyremontować, to wtedy miałam taki strach, że mówię, nie, ja nie chcę. Ja nie chcę się stąd wyprowadzać. Ale teraz O, <laughs> nawet mi pokazało. Teraz, słuchajcie, nie widzę tego inaczej. Jest troszeczkę ze względu na wspomnienia, ale ogólnie wspomnienia zostaną z nami, tak? <laughs>
Like I'm standing it.
Możemy.
Can I make the voice like I'm talking?
Tak.
Like, mama, mama. Okay, what's up, guys? This is my Cybertruck.
<laughs> Chciałbyś mieć taki?
Yeah.
Okej, fajnie, fajnie wygląda. Taki jak Barbie trochę, co?
If I will have a Cybertruck.
Raz, dwa, trzy. Odpowietrzamy hamulce. Tak, Marku, to się tak nazywa? Poprawnie, tak. Właśnie były wymienione i wymieniamy. Jeszcze musi być wymieniona rura wydechowa, tak?
Tak.
Tak. Już jest ta część. Puszczam. Ja sobie siedzę. W swoim małym marzeniu.